A nikt z was koloru nie zmieniał?
Ty mordo, co kujesz?
Dobra, jedziemy. No jak będzie działał, to będzie, jak nie, to będziemy się wyciszyć.
Ja nie sykuję. Jak to nie? Jak ja ci sam strzykawki przyniosę.
<laughs> Jak ja sam ci kurwa zastrzyki robię.
<laughs>
<laughs>
No, wyciszył trójkę.
O kurwa, <coughs> gruźlica.
Dobra, nie działa. Musimy się zmutować, panowie.
O, to trzeba jeszcze na sławkę włączę.
Z tą wizją. Za duża ta wizja jest.
Dzień dobry.
Ja pierdolę.
Co tu się stało?
Mocno, mocno poszło.
Mać.
No, co światła się wyjebały, to był double kill, nie?
No, czekaj.
Dobra.
A gdzie ciało?
Musiał być, bo jak ja robiłem
No.
Ale które teraz?
Nie było.
To znalezione.
Aha.
No, w O2.
Dwa jest ciało.
No, w O2 jest.
Kogo? Kogo to było ciało?
O kurde.
Aha, tam.
Bobiego chyba ciało.
No to ja ogólnie pobiegłem do O2, w sensie do pokoju obok napełniać butlę z tlenem. I cały czas obok mnie był kurwa Ziutek.
No.
I Ziutek nagle kurwa podbiegłem do drzwi, żeby wyjść, żeby pobiec do ofisa.
Jeszcze był?
Ziutek był przy mnie, po czym Ziutek się cofnął, ja pobiegłem do ofisa, gdzie był Dzitka i nie wiem, ktoś jeszcze był oprócz Dzitki.
Nie, questa miałem.
Dobra, ważne info jest takie, że Hubix poszedł z... Był zielony, nie pamiętam czy Sadziu czy Brojas. Poszedł do specimena.
Tak, Hubik ze mną poszedł i on raczej jest clear ogólnie, tylko no nie wiem, czy wcześniej się zabił.
I co?
Ale Hubix nie żyje.
Ale on jest dead!
Hubix nie żyje. <laughs> Oj, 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 oj.
No nie, ale,
Ja pierdolę,
ale nic nie wiedziałem.
Ja...
Hubix jest clear jak coś.
A czekaj, to gdzie ja teraz jestem? Aha, ja wychodzę do specimena. To w takim razie ktoś szedł do specimena i go zabił.
Jesteś w dupie jesteś.
Ktoś szedł od góry do specimena i go zabił.
To nie wiemy, Kutiński, kto to już.
No, no nie ja, no.
Dobra,
Myślę, że było widać w moim głosie, że nie wiem, co się dzieje, nie?
ja.
Ale no.
Ja tam mówię, że...
Maramix, potwierdź, jeśli patrzyłeś teraz na Vitalsy, tak?
Były tylko dwa ciała.
Były, no.
Cztery zaginione są teraz.
I czyje to były, jeśli pamiętasz? Bo dwa, to był kill, o, znowu, parę sekund temu.
Nie wiem, ale na pewno to był Bobby. Jeden, ale drugi chyba... No, nie.
Dobra, a kto był jeszcze z nami W Vitalsach? Bo tam było parę osób chyba.
No, trzy osoby były, ja, ty i chyba...
No bo w takim razie na pewno dwóch z nas jest clear.
No.
To wiadomo. No bo był double kill, więc nie mogło być w ogóle. Kurwa, ciężko.
Ja bym skipował jakiś.
Quadra kill był.
Ale właśnie, znaczy no double kill, pytanie czy double kill, bo...
Nie, ale ten teraz zgłoszony to nie jest double kill, to pojedynczy.
U nas jest jeden był, pojedynczy jest.
U nas jest jeden.
Po prostu były cztery zabójstwa.
Ej, bo Bo kogo ciało zgłoszone jest teraz w ogóle?
No tak, ale tak natychmiast, natychmiast te dwa się pojawiły nowe.
Bobiego.
Aha, okej.
Immediately.
Ale nie pamiętasz, Maramix, kto nie był jakby na Vitalsach, jakby dwa ciała?
Dosłownie No Bobby na pewno mówił, że stary już kill, a nie pamiętam niestety. Za szybko się to
Stary kill?
Bobby stary, tak?
Mhm. Bobby starszy.
No Hubix na pewno świeży w takim razie, nie?
Nie ma szans, że stary jest.
Jakby ja go jeszcze niedawno widziałem, jak
Nie ma szans, że
Tak Maramix mówi, ja tak nie mówię, nie pamiętam, ale
taski robił.
Bobiego teraz zgłosiliśmy?
No, wydaje mi się, że był różowy, znaczy Nie no, ale Hubix być nie może.
Teraz Bobiego zgłosiliśmy bodajże. Bo był różowy, że zgłoszony.
Bo mówiliście, że wy mieliście sam w specimenie czy gdzieś tam, tak?
Natomiast, no, ale ty, Brojas, poszedłeś z Hubiksem, tak?
Tak.
10 sekund.
No to mówię, ja Brojasowi nie ufam, ale teraz skip vote. Mamy złą liczbę osób, żeby głosować.
No.
Skip na
Ale Brojas,
Ale Hubix jest clear jak coś.
<laughs> Co to jest?
Ja pierdolę.
Naprawdę, cudo.
Mutujcie się. Tu jeden. Ktoś zmarł w ogóle? To właśnie kamerki. Co? Chłop se głaszcze peta, nie? Maramix. No. Dobra, Maramix to wchodzi. Pulsini, Maramix tam jest i... I co? Pan Pimfikal, dobra, Pimfikal. Kurwa.
Kurwa mać.
No to nie.
Oj, za szybko coś.
Ale oro!
Kurwa, trzech impostorów?
Za dużo trzech.
Ale żeśmy zrobili seks.
Daj nowe role, daj nowe role.
Dobra, ale czekaj.